Cześć! Co my tutaj mamy? Mamy tutaj stożek światła i płaszczyznę przecinającą ten stożek pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Czyli tak naprawdę nasze lustro wtórne. Jak to wygląda w trzech wymiarach? Wygląda to mniej więcej tak. Tak naprawdę na lustro wtórne powinniśmy patrzeć z tej strony i powinienem zostawić górę stożka światła, nie dół, ale żeby pewne rzeczy były lepiej widoczne, zostawimy tak, jak ja to zrobiłem. Zmienimy trochę wygląd. I teraz tak, o co chodzi z tym offsetem i skąd się to bierze? Jak tutaj widzimy, oś stożka nie przecina nam lustra wtórnego w połowie. Ten odcinek górny jest krótszy niż dolny. I teraz co to jest offset? Offset to jest nic innego jak odległość między tym punktem, nazwijmy go środkiem offsetowym, a tym punktem, czyli środkiem geometrycznym elipsy, która powstała z przecięcia stożka światła płaszczyzną. Mamy nasz offset. Teraz będzie jedna ciekawostka. Załóżmy, że mamy kolimator laserowy i chcemy trafić nim w środek lustra głównego. Tutaj wyraźnie widać, że żeby trafić w środek lustra głównego, na lustrze wtórnym trzeba trafić w środek offsetowy, nie geometryczny. Czyli trafiamy tutaj. Teraz jeszcze zobaczymy offset od góry. Tu mamy wyciąg na dole. I teraz widać, że obrys lustra wtórnego jest przesunięty do tyłu względem lustra głównego. Tak naprawdę jest przesunięty do tyłu i na dół. Tylko że o ile offsetem góra-dół da się wyregulować śrubą, o tyle offset tył-przód raczej naklejony jest fabrycznie o wielkość offsetu względem pająka. Czyli pająk mamy na środku, a lustro wtórne już jest naklejone względem pająka o wielkość offsetu. A teraz będzie zagadka. Mamy widok od strony wyciągu.
I to, co widzimy, to jest koło, czy okrąg, jak kto woli. I teraz pytanie, czy na pewno. Koło to jest to zielone, a obrys lustra wtórnego nadal jest elipsą. Pytanie, dlaczego? Zobaczymy to samo z góry. Z góry wygląda to dokładnie tak samo. Czyli nie widzimy okręgu, tylko widzimy elipsę. I teraz od razu, żeby tutaj nie było, to jest widok równoległy, nie perspektywa. Czyli tu nie mamy żadnej perspektywy. I teraz dlaczego tak jest? To mam nadzieję odpowiedź na forum. A ja na razie dziękuję za obejrzenie filmiku.